Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie wszystkich członków Atelier. Rozpoczynamy nagrywanie katechez. Szukamy zawsze Ducha Świętego, który nas oświeca, ożywia. Ja chciałbym w tym razem skierować swoje słowa do Was związane z życiem we wspólnocie, a raczej z moją obecnością we wspólnocie. To wszystko dlatego, że człowiek jest drogą Kościoła, a Chrystus umarł za każdego z nas, dla naszego zbawienia, czyli za mnie i za Ciebie. Żeby, żeby stać się wspólnotą, trzeba na początku odkryć swoje duchowe życie i swoją godność. Kochani, co odróżnia nas od innych religii? Oczywiście odróżnia nas od nich ofiara Chrystusa na krzyżu. To nic nowego. Każdy z nas, kto jest członkiem Kościoła, zaangażowanym mocno w jego życie, we wspólnotę również, doskonale o tym wie. Natomiast borykamy się często w naszym życiu duchowym, osobistym, też wspólnotowym z czymś, co nazywamy egoizmem, czyli koncentrujemy się bardziej na sobie, na swoim doświadczeniu duchowym, nawet najbardziej spektakularnym czy głębokim, a mniej koncentrujemy się na innym człowieku. Dlaczego to jest takie istotne, żeby tego typu postawy eliminować? Ponieważ Jezus umarł na krzyżu dla naszego zbawienia za darmo. To On nam nie tylko wysłużył życie wieczne, uwolnił nas od śmierci i od grzechu, a także nam pokazał drogę, którą my mamy również pójść. A jest to droga nazywana bardzo często i bardzo mądrze droga proegzystencji, czyli życia dla innych. Tu się zaczyna też wspólnota. Gdyby Jezus chciał, to by nie wymyślił Kościoła. Gdyby chciał, to by nie założył Kościoła, wspólnoty. Mógłby zrobić na przykład zespół czy zestaw różnych niezależnych od siebie autonomicznych elektronów, wolnych elektronów i tak nas jakoś powiązać. Ale chcia-, chciał Kościoła, czyli chciał także wspólnoty, a wspólnota składa się z poszczególnych osób, które mają być otwarte na Boga, ale także otwarte na siebie. Stąd tak istotne w chrześcijaństwie jest to, abyśmy żyli tym, co się nazywa personalizmem chrześcijańskim, czyli otwartością na innego człowieka. To jest jedna bardzo ważna kwestia, bo od niej zaczyna się budowanie wspólnoty. Jeśli ja osobiście doświadczam obecności Boga w moim życiu, jeśli doświadczam tego, że Bóg mnie odkupił przez śmierć swojego Syna, jestem wolny, jestem uwolniony od grzechu i śmierci, jestem pełen łaski Bożej, dopiero wtedy mogę budować wspólnotę. Ponieważ inaczej jestem zgorzkniały. Kiedy jestem zgorzkniały, kiedy jestem zamknięty w sobie, kiedy myślę tylko o sobie, to znaczy, że nie realizuję do końca testamentu Pana Jezusa. Oczywiście, łatwo powiedzieć. Każdy z nas jest grzeszny, każdy z nas doświadcza zmęczenia, zużycia, pewnego wypalenia duchowego. Każdy z nas myśli o sobie. I co ciekawe i co takie mało też pozytywne, kiedy obserwujemy nawzajem siebie we wspólnocie, często w pierwszym rzędzie obserwujemy antyświadectwo, a dopiero potem patrzymy na prawdziwych świadków. I antyświadectwo innych członków wspólnoty może nas zniechęcać. Jaką drogą więc pójść? Jaką drogą pójść, żeby się utrzymać na powierzchni? Jako ten, który jest odkupiony przez Pana, jako ten, który żyje dla Boga i dla innych, oraz jako ten, który jest członkiem wspólnoty. Myślę, że znacie doskonale tę triadę, ja ją tylko powtórzę. Jej autorem jest papież Benedykt szesnasty. Papież Benedykt szesnasty napisał sporo o wspólnocie, o doświadczeniu ludzkim także i o tym, co się nazywa też ewangelizacją. Ponieważ zaskakującą rzeczą jest, że Benedykt szesnasty napisał najwięcej tekstów teologicznych, popularno-naukowych, wygłosił najwięcej homilii na temat ewangelizacji. I do czego nas papież zachęca? Bo pewnego dnia Ojciec Święty na spotkaniu z członkami ruchów powiedział w ten sposób: proponuję wam trzy drogi, które Kościół nam podarowuje. Każdy z was jest świadkiem tej drogi, jest też uczestnikiem tej drogi. Ale pierwszym elementem tej drogi jest preewangelizacja. Każdy, kto jest zwykłym chrześcijaninem, niedzielnym chrześcijaninem, taki widzimy często w Kościele, wydaje się, że nie jest rozbudzony przez Ducha Świętego. Żyje w Kościele, tak jak mówił święty Augustyn chociażby, w półśnie, jego dusza jest w letargu. I tacy my też mogli, mogliśmy być, czy byliśmy przed tak zwanym duchowym czy pastoralnym nawróceniem. Więc papież mówi, że pierwszym elementem jest preewangelizacja, czyli takie doświadczenie duchowe, które jest bardzo słodkie, wręcz e, przepięknie smakuje. Człowiek jest zafascynowany, otwarty, jest gotów poświęcić najwięcej czasu dla, dla tego doświadczenia, dla tej wspólnoty. Jest gotów dawać siebie garściami, całymi garściami, bo to jest słodkie doświadczenie, to jest jakieś oświecenie, coś, co sprawia, że jesteśmy innymi ludźmi. Ale mówi papież, że nie jest to doświadczenie najistotniejsze. Ono zaczyna drogę duchową. I zgadzamy się z tym, że doświadczenie preewangelizacji, czyli takich słodyczy, rurek z kremem, tak możemy powiedzieć, listowego pokarmu, rozpoczyna życie duchowe. Natomiast to, co jest najistotniejsze, czy istotniejsze, to jest właściwa ewangelizacja. Ona polega na formacji. Dlatego my tak często, również w Gloriozie, zachęcamy nas samych, nas, was, świeckich, do wytrwałości. Doskonale wiecie, że istotą wytrwałości w Gloriozie są trzy elementy.
Eucharystia, adoracja, atelier. Bez tego nie ma gloriozy, nie ma budowania charyzmatu gloriozy, czyli Eucharystia, msza święta, u osób konsekrowanych czy u osób, które są trynitarzami, codzienna nawet, adoracja i atelier. Jeśli pójdziemy tą drogą tych trzech elementów szlaku duchowego, wtedy jesteśmy twórcami czy uczestnikami tego etapu ewangelizacji, czyli formacji. Zostawiamy więc już rurki z kremem, to było fajne. Niektórzy tego nie zostawiają. Jak na przykład kończy się ten etap, są zdziwieni, że już nic im nie smakuje, że już nie ma słodyczy. Więc wpadają w pewną pułapkę duchową i myślową, dlatego muszą przejść na etap ewangelizacji. Jednak, mówi papież Benedykt szesnasty, jest jeszcze trzeci etap, który jest najtrudniejszy. Bo nawet formując się w taki sposób regularny, jak powiedziałem przed chwilą, czyli na etapie ewangelizacji, docieramy do ewangelizacji cierpienia, mówi Benedykt szesnasty. Czym jest ewangelizacja cierpienia? Wytrwaniem pomimo wszystko. Wytrwaniem mimo wszystko. Przyjdą różne zniechęcenia wewnętrzne, a także zewnętrzne. Przyjdą takie zniechęcenia związane z braćmi ze wspólnoty, z Kościołem, z mediami, ale też przede wszystkim pewnie najbardziej zniechęcenia przychodzi z mojego serca. Już nie chcę, nie chce mi się, jestem zmęczony. Ktoś w domu narzeka na brak mojej obecności. Po co mi to? Nikt mi za to nie płaci, to jest dodatkowa sprawa. Wielokrotnie słyszę z ust nawet moich braci kapłanów, że przecież człowiek, który jest we wspólnocie, niczym nie różni się w konsekwencji od osoby, która jest w niedzielę w kościele. Więc czasami przychodzą tego typu zniechęcenia, jakieś podchwytliwe pytania. Dlatego papież mówi wprost, ewangelizacja cierpienia, to znaczy wytrwać pomimo wszystko. Cierpieć to boli, przynosi rozczarowanie, ale wytrwać mimo wszystko, o czym mówi nam chociażby często Pismo Święte, że tylko wytrwali będą zbawieni, wytrwałość przyniesie zbawienie każdemu z nas. I to jest wspólnota, ponieważ paradoksalnie wspólnota to nie jest tylko wyjeżdżanie na wspólną ewangelizację, czy prowadzenie wspólnie adoracji, czy prowadzenie wspólnie kongregacji, czy podobne rzeczy, czy historie. Wspólnota zaczyna się ode mnie, od tego, kim jestem, czyli od tego otwarcia na Boga, od tej preegzystencji, czyli już nie żyję dla siebie, mówi święty Paweł, żyję dla Pana, a przez Pana żyję dla mego brata. Żeby tak żyć, oczywiście doświadczam pierwszej ewangelizacji, czyli takich słodkich rzeczy, słodkich nawet w sensie duchowym. Potem przechodzę na etap ewangelizacji właściwej, czyli formacji, czyli przypominam wam po raz trzeci, pamiętajcie o tym, bo wy o tym nie pamiętacie niekiedy. To jest Eucharystia niedzielna, lepiej wspólnotowa.
Potem adoracja cotygodniowa, wspólnotowa. Nie wspomnę już o adoracji indywidualnej, bo to jest jakby inny temat. I atelier, atelier. I przyjdą zniechęcenia, czyli ten trzeci etap ewangelizacji cierpienia i bólu, który musimy przetrwać. Nie tylko po to, żeby być zbawionym, ale po to, żeby stać się silnym, mocnym i dawać innym świadectwo życia. Dziękuję bardzo.